Na lotnisko przybywasz tak samo, jak robiłeś to od lat. Twój bagaż jest zgodny z przepisami. Twoje dokumenty są ważne, jesteś spokojny, wcześnie i przygotowany. A jednak w 2026 roku pasażerowie tacy jak ty są po cichu zatrzymywani, opóźniani lub obciążani nową, nieoczekiwaną opłatą w wysokości 45 dolarów. Żadnych znaków ostrzegawczych, żadnych wyraźnych ogłoszeń, żadnych przepisów, które na papierze wyglądałyby na nowe. W tym wideo dowiesz się, które zasady lotniskowe zmieniły się bez przepisywania, dlaczego system przerzuca teraz koszty na pasażerów oraz jak najbardziej dotknięci są starsi podróżni. Po prostu dlatego, że poruszają się ostrożnie. Większość pasażerów uważa, że zasady lotniskowe zmieniają się tylko wtedy, gdy coś zostanie oficjalnie zakazane lub ogłoszone. Nowe ograniczenie dotyczące przedmiotów. Nowy wymóg dotyczący dokumentów. Nowy znak umieszczony przy kontroli bezpieczeństwa. Ale systemy lotniskowe nie ewoluują już w ten sposób. W 2026 roku pisemne zasady często pozostają dokładnie takie same. Zmienia się to, jak rygorystycznie i jak selektywnie są egzekwowane. Lotniska i agencje bezpieczeństwa są pod ciągłą presją, aby obsłużyć więcej pasażerów przy mniejszej liczbie pracowników, bardziej napiętych harmonogramach i wyższych kosztach operacyjnych. Zamiast zatrudniać więcej osób, system przestawił się na automatyzację i pomiary. Każda pauza, każde przepakowanie, każda ręczna kontrola ma teraz wartość czasową. Kiedy ta wartość przekroczy próg, system przestaje absorbować koszt. Przypisuje go. Właśnie dlatego pasażerowie czują się zaskoczeni. Na pierwszy rzut oka nic się nie zmienia. Ale za kulisami lotniska traktują teraz opóźnienia jako koszt generowany przez pasażerów, a nie koszt operacyjny. A ponieważ pomoc jest w większości świadczona na żądanie, system milczy, chyba że dokładnie wiesz, o co i kiedy zapytać. Opłata TSA w wysokości 45 dolarów to nie jest grzywna i dlatego większość pasażerów ją przegapia. Pierwszym błędem, jaki popełnia większość pasażerów w 2026 roku, jest założenie, że opłata TSA w wysokości 45 dolarów to kara. Nie jest. Nie obciążają cię, ponieważ złamałeś zasadę. Obciążają cię, ponieważ system musiał wyjść poza automatyzację dla ciebie. Opłata ta zaczyna się pojawiać, gdy proces twojej kontroli wymaga ręcznej interwencji.
czego nowoczesny model lotniska aktywnie stara się unikać. Obejmuje to sytuacje takie jak twoja torba musi zostać ponownie przepuszczona przez skaner, twoje rzeczy wywołują wtórny proces obsługi, twoja tożsamość lub dane dotyczące wejścia na pokład wymagają ręcznego potwierdzenia lub pas kontrolny musi się zatrzymać i zresetować z powodu twojego przepływu kontroli. Na papierze nic nielegalnego się nie wydarzyło, ale operacyjnie system zwolnił. Przed 2020 rokiem to spowolnienie było absorbowane jako część normalnych operacji lotniskowych. W 2026 roku ten koszt jest coraz częściej przerzucany z powrotem na pasażera, cicho, proceduralnie i bez nagłówków w wiadomościach. A oto, co najważniejsze, większość pasażerów dowiaduje się o tej opłacie dopiero po zarejestrowaniu interakcji. Nie ma momentu ostrzeżenia, nie ma szansy, aby to cofnąć. System nie pyta, czy się zgadzasz. Po prostu rejestruje opóźnienie i przypisuje koszt. Małe zachowania, które po cichu uruchamiają dodatkowe przetwarzanie. Większość pasażerów wyobraża sobie, że dodatkowa kontrola odbywa się po dużym błędzie. Zabroniony przedmiot, kłótnia, poważna obawa o bezpieczeństwo. W 2026 roku to założenie jest błędne. Co teraz wywołuje dodatkowe przetwarzanie, to często czas, a nie zamiar, i wahanie, a nie naruszenie. Oto zachowania, które wydają się nieszkodliwe, ale sygnalizują systemowi tarcie. Po pierwsze, zatrzymanie się przy taśmie transportowej. Zatrzymujesz się, aby obserwować innych. Czekasz na potwierdzenie. Pytasz, czy to zostaje w torbie. Z ludzkiego punktu widzenia to jest ostrożne zachowanie. Z perspektywy systemu tworzy to niepewność w przepływie. Po drugie, przepakowywanie po dotarciu do skanera, poprawianie kurtki, przemieszczanie elektroniki, naprawianie czegoś małego. Gdy już jesteś w pasie, każda korekta wymusza pauzę, a pauzy są teraz rejestrowane. Po trzecie, bagaż podręczny, który technicznie jest zgodny, ale źle się go obsługuje. Miękkie torby, które się zapadają, przepełnione plecaki, które lekko się rozsypują po otwarciu, przedmioty, które się przesuwają i wymagają przestawienia. Nic nie jest nielegalne, ale każda sekunda obsługi dodaje tarcia. Po czwarte, dokumenty przedstawione poza oczekiwaną sekwencją. Twój dowód osobisty jest ważny, twoja karta pokładowa jest poprawna, ale gdy są przedstawione inaczej niż system przewiduje, ręczna weryfikacja staje się bardziej prawdopodobna.
Indywidualnie żadne z tych zachowań nie wywołuje alarmu. Razem zwiększają szanse, że twoja kontrola wyjdzie poza automatyzację. A gdy to nastąpi, system traktuje twoją kontrolę jako przetwarzanie wyjątku, a nie standardowy przepływ. Tutaj zaczynają się opóźnienia. I tutaj często pojawiają się nieoczekiwane koszty. Dlaczego podróżni powyżej 60 roku życia są bardziej dotknięci bez bycia celowo wybieranymi? To jest część, której większość lotnisk nigdy nie wyjaśni. Starsi pasażerowie nie są wyróżniani, są statystycznie nadreprezentowani w przetwarzaniu wyjątków. Nie z powodu ryzyka, ale z powodu tego, jak nowoczesne systemy lotniskowe definiują efektywność. Jeśli masz ponad 60 lat, jesteś bardziej skłonny do poruszania się celowo, aby uniknąć upadku dwukrotnego sprawdzania instrukcji, aby uniknąć błędów zadawania pytań wyjaśniających zamiast zgadywania pakowania ostrożnie, a nie minimalistycznie zatrzymywania się, aby upewnić się, że przedmioty są prawidłowo umieszczone. Z ludzkiego punktu widzenia są to odpowiedzialne zachowania. Z perspektywy systemu wprowadzają one zmienność. Automatyzacja jest zbudowana na powtarzalności. Zakłada, że pasażerowie poruszają się w przewidywalnych wzorcach, z przewidywalnymi prędkościami, z minimalną interakcją. Kiedy twoje zachowanie nie odpowiada temu wzorcowi, system nie nazywa go ostrożnym, nazywa go niestandardowym. Właśnie dlatego starsi podróżni częściej doświadczają drugiej kontroli bez jasnego wyjaśnienia dłuższych kontroli ręcznych personelu wkraczającego do pomocy, ale rejestrującego interakcje i korekt po kontroli, które po cichu zmieniają sposób przetwarzania twojej podróży. System cię nie ocenia, kategoryzuje twój ruch, a gdy zostaniesz sklasyfikowany jako wyjątek, proces się zmienia, nawet jeśli wszystko, co zrobiłeś, było rozsądne. Właśnie dlatego tak wielu starszych pasażerów opuszcza kontrolę bezpieczeństwa, myśląc, nie zrobiłem nic złego, ale wszystko wydawało się trudniejsze. Mają rację. Ukryte przywileje, które istnieją, ale nigdy nie aktywują się automatycznie. Jedną z najbardziej niezrozumiałych części podróży lotniczych w 2026 roku jest to: wiele zabezpieczeń i udogodnień istnieje dla pasażerów, w tym starszych podróżnych, ale nie są one stosowane automatycznie. Lotniska działają w oparciu o model pomocy na żądanie. Oznacza to, że jeśli nie zapytasz, system zakłada, że tego nie potrzebujesz. Jeśli wahasz się zamiast prosić, system rejestruje opóźnienie, a nie potrzebę.
Jeśli personel interweniuje bez formalnego żądania, jest to rejestrowane jako ręczna interwencja, a nie wsparcie. Właśnie tutaj wielu starszych pasażerów traci ochronę, nie zdając sobie z tego sprawy. Na przykład istnieją priorytetowe lub alternatywne ścieżki kontroli bezpieczeństwa, ale są one przypisywane tylko na wczesne żądanie. Można zastosować dodatkowe limity czasowe, ale tylko wtedy, gdy zostaną zgłoszone przed rozpoczęciem kontroli. Dostępna jest pomoc w przepakowywaniu lub obsłudze przedmiotów, ale tylko wtedy, gdy jest ona przedstawiona jako potrzeba mobilności lub przetwarzania, a nie jako korekta w ostatniej chwili. Kiedy te wsparcia są prawidłowo aktywowane, system dostosowuje się do ciebie. Kiedy nie są, system traktuje twoje wolniejsze tempo jako tarcie. To jest ta cicha różnica. Lotniska rzadko to wyjaśniają, ponieważ cisza przynosi korzyści systemowi. Mniejsza liczba formalnych żądań, mniejsza liczba dostosowanych przepływów pracy, bardziej przewidywalna automatyzacja. Przywilej jest prawdziwy, ale pozostaje niewidoczny, chyba że wiesz, jak i kiedy go wywołać. Ten sam wiek, to samo lotnisko, zupełnie inne rezultaty. W tym momencie system już podzielił pasażerów na dwie niewidzialne grupy. Nie według wieku, nie według nastawienia, ale według tego, jak wchodzą w interakcję z automatyzacją. Dwoje pasażerów, oboje powyżej 60 roku życia, przybywa do tego samego punktu kontrolnego. Pierwszy pasażer waha się, poprawia przedmioty przy skanerze, zadaje pytania, będąc już w pasie i czeka na potwierdzenie przed ruchem. Wszystko, co robi, jest ostrożne i rozsądne. Drugi pasażer prosi o pomoc przed wejściem do pasa, przedstawia przedmioty w przewidywalnej kolejności i utrzymuje ciągły ruch, nawet jeśli powolny. Żaden nie łamie zasad, żaden nie sprawia problemów, ale tylko jeden pozostaje w standardowym przetwarzaniu. Drugi po cichu wychodzi z automatyzacji. To jest różnica, której większość pasażerów nigdy nie widzi. Gdy wyjdziesz ze standardowego przetwarzania, wszystko w dalszej części się zmienia. Dodatkowa obsługa staje się bardziej prawdopodobna, interakcje są rejestrowane inaczej, a koszty, które wcześniej były absorbowane, są teraz przypisywane na nowo. Właśnie tutaj często pojawia się opłata 45 dolarów, nie jako kara, ale jako korekta systemu. Dla pasażera wydaje się to niesprawiedliwe, dla systemu wydaje się to wydajne.
A jeśli nie zrozumiesz tego podziału, doświadczenie wydaje się losowe, choć takie nie jest. Co zmienia znajomość systemu i ile kosztuje jego nieznajomość? Kiedy rozumiesz, jak działa system, podróż lotnicza w 2026 roku wydaje się spokojniejsza, nie łatwiejsza, ale bardziej przewidywalna. Pasażerowie, którzy znają system, nie poruszają się szybciej, poruszają się wcześniej, proszą o pomoc przed wejściem do strefy bezpieczeństwa, a nie po pojawieniu się tarcia. Przedstawiają przedmioty w kolejności, jakiej oczekuje automatyzacja. Unikają działań, które wymuszają ręczne resetowanie, nawet jeśli te działania wydają się drobne. Rezultatem jest mniej przerw, mniej wtórnych kontroli i mniej korekt po kontroli. Pasażerowie, którzy nie rozumieją systemu, doświadczają czegoś zupełnie innego. Robią wszystko zgodnie z zasadami, a jednak nadal napotykają nieoczekiwane opóźnienia, niewyjaśnione przekierowania po cichu, dodane opłaty po fakcie i rosnące poczucie, że lotnisko działa przeciwko nim. Z czasem prowadzi to do realnych konsekwencji, utraconych połączeń, stresu związanego z ponowną rezerwacją, dodatkowych kosztów i zmęczenia, zwłaszcza dla starszych podróżnych. Różnica nie polega na pewności siebie, polega na dopasowaniu. Jedna grupa porusza się w zgodzie z systemem, druga nieświadomie go napotyka i płaci za to tarcie. Jak się chronić i aktywować istniejące już wsparcie? Najważniejsza zmiana, jaką możesz wprowadzić w 2026 roku, to czas, a nie prędkość. Jeśli możesz potrzebować dodatkowego czasu, jasności lub pomocy, musisz o to poprosić przed wejściem do przepływu kontroli bezpieczeństwa, a nie gdy tarcie już się zaczęło. Oto, co faktycznie działa. Po pierwsze, zidentyfikuj właściwy moment. Poproś o pomoc przy wejściu do strefy bezpieczeństwa lub gdy pracownik kieruje pasażerów na pasy, a nie przy samym skanerze. Po drugie, używaj języka systemowego, a nie wyjaśnień. Zamiast opisywać problemy, powiedz: chciałbym poprosić o pomoc w sprawniejszym procesie kontroli. To przedstawia Twoją potrzebę jako wspierane udogodnienie, a nie zakłócenie. Po trzecie, składaj prośby krótko i wcześnie. Wczesne prośby są rejestrowane jako planowane wsparcie. Późne prośby są rejestrowane jako opóźnienia. Po czwarte, pozwól personelowi kierować procesem po zgłoszeniu pomocy. Nie poprawiaj się w trakcie przepływu. To tam automatyzacja się psuje. To nie są specjalne uprzejmości. Są to zabezpieczenia już wbudowane w system, ale aktywowane tylko wtedy, gdy poprosisz prawidłowo. W 2026 roku zasady lotniskowe nie stały się nagle surowsze, stały się mniej wyrozumiałe dla niepewności. Opłata 45 dolarów to nie kara. To sygnał, że system oczekuje od pasażerów poruszania się jako części procesu, a nie uczenia się go w trakcie. Dla starszych podróżnych nie chodzi o pośpiech czy zmienianie siebie. Chodzi o wiedzę, kiedy zabrać głos, o co prosić i jak system interpretuje ciszę. To nie są przywileje, to prawa zapisane w procesie, ale nigdy nie wyjaśnione. Jeśli to pomogło ci spojrzeć na lotnisko inaczej, podziel się tym z kimś, na kim ci zależy, i daj nam znać o swoich doświadczeniach w komentarzach. Zrozumienie systemu to sposób na podróżowanie ze spokojem i kontrolą.